Witajcie na kolejnym wideo. Pamiętam, końcówka lat 90., otwieram reset CD, a tam opis wtedy graficznego potwora od 3dlabs Wildcat. 96 MB pamięci, po prostu potwór. Potwór w czasach, gdy królowały karty 4 albo 8 MB. Jak ktoś miał Voodoo 2 12 MB, to był naprawdę władcą wszechświata. Dlatego dzisiaj takie coś. Nie jest to może Wildcat, ale jest to też karta od firmy 3dlabs, Permedia 2. Jest to Gloria Synergy Plus, wyciągnięta przed chwilą z komputera Compaq. Mam takie karty już w ilości 3 sztuk, wszystkie identyczne, bo po prostu trafiła się taka seria komputerów OEM-owych. No i niestety żadna z nich nie ma włożonej dodatkowej pamięci tutaj. Tą pamięć bym musiał sobie zdobyć gdzieś na eBayu, może gdzieś się trafi. Karcie brakuje 4 MB właśnie tutaj na tym slocie, może mieć maksymalnie 8 MB i jest to naprawdę ciekawy, ciekawy wynalazek. Zapraszam na film. Dobra, musimy zamontować tą kartę graficzną w komputerze, także zaczynamy zabawę. Całkiem ładniutka ta karta. Nie miałem nigdy nic z 3dlabs, więc sam jestem bardzo ciekawy, jak ona sobie poradzi w niektórych gierkach, jaką ma wydajność. Czy jest porównywalna na przykład z kartą Intel i740, którą mam tutaj włożoną. Ona niestety no, była uszkodzona, już ją naprawiłem. Na pewno z nią jeszcze jakiś film zrobię, bo ostatnio ten film troszkę się nie udał. Karta miała jakieś problemy z oprogramowaniem, zwłaszcza układowym, ale teraz sobie zamontujemy 3D Labsa Permedia 2. Oni pracowali nad swoim API, coś jak Glide. Też im się zdarzyło. Nie wiem, jak bardzo te prace były zaawansowane, ale na pewno widziałem gdzieś opisy, że to ich API, zamiast ludzie pisać, że się nazywa Gaming Glint, chyba to pisali Gaming Glitch. No, przekonamy się, zobaczymy, jak sobie w gierkach to poradzi. To mnie najbardziej ciekawi. Lata 90., proszę Państwa. Kolejna z kart. Mam ich jeszcze trochę, na pewno jeszcze będą jakieś fajne recenzje takich starszych podzespołów. Także odpalamy Permedia 2 od 3D Labsa. Szkoda, że Wildcata nie mam, też by się przydał. Także zaczynamy. Dobra, mamy tutaj troszkę pozycji naściąganych. Zobaczmy sobie, czy Permedia 2 jest w stanie wszystko nam odpalić, czy będzie to wszystko działać prawidłowo. Zaczniemy sobie od Koja jedynki. Oczywiście GL Quake.
Pamiętaj o grach.
GL Quake, zobaczmy, jak on wygląda. O, widzę, że troszkę nie domaga. Brakuje troszkę wydajności.
Ta karta chyba czegoś nie obsługuje w grafice, jakiegoś, nie wiem, ditheringu czy czegoś, bo taką siateczkę widać na teksturach. Jest taka delikatna siateczka, przynajmniej w Quake'u jedynce tak się dzieje. I troszkę klatkarzu brakuje, widzę, że są spadki. Jak jest duża lokacja, to no, widać troszkę. Najprawdopodobniej te 4 mega tej karty w tym przeszkadza lub no po prostu jest no, słabsza. I dlatego tak się dzieje. Troszkę widać w Quake'u te spadki. Jest taka jakby tekstura jest taka jakby zamglona. Ja mam tutaj taką trochę kiepską wersję tego Quake'a, bo za bardzo nie można go w żaden sposób upgrade'ować, znaczy nie mogę rozdziałki zwiększyć i tak dalej, bo to jest jakaś wersja chyba nie do końca pełna, tylko jakaś demo, tylko też jakaś poprzerabiana i jest z nią troszkę problem. Przynajmniej to nie jest jakaś wersja przypadkiem beta. Dobra, no grywalne jest to, ale widać spadki. Widać spadki klatkarzu. O, tak jak teraz modele są tam gdzieś w oddali, jest przestrzeń duża, widać te spadki niestety. No i gra też brzydko wygląda. Jest taki jakby cień na teksturach. Nie wiem, czy to się da gdzieś wyłączyć w tej wersji. Niestety tego nie ruszę. Nawet rozdziałki nie mogę zmienić, bo to jest jakaś dziwna wersja Quake'a i ona tutaj nie ma za dużo opcji niestety. Dobra. Czyli mniej więcej już jestem w stanie oszacować wydajność tej karty. No jest na pewno dużo słabsza od Intela i740, bo to już widzę po prostu. Chyba że mam jakiś driver skaszaniony, bo też tak może być. Ale starałem się znaleźć jakiś nowszy ze strony Wagons ściągnięty, więc no, myślę, że jest to jeden z nowszych. Skoro odpaliliśmy Quake'a, to trójeczkę spróbujmy. Ciekawe, czy trójka wystartuje na 4-megowej karcie. Ona ma tylko 4 mega. Z ciekawości zerkniemy i wystartowało. Nie wierzę, że się odpali. Na 4-megowej karcie można Quake'a trójkę odpalić. No były takie przypadki. Ale nie sądziłem, że mi się to tak od strzału uda zrobić. A co mi tam, spróbujmy. Myślałem, że będę miał z tym problem trochę. O, tak nie było nigdy w Quake'u trójce. Białe tekstury przy ekranie ładowania. Coś jest nie teges, już widzę. No zobaczymy zaraz, jak się gra załaduje. No tą kartę mówili zabawnie niektórzy na forach, gdzie czytałem, że ma API Gaming Glitch. To samo co w jedynce, widzicie, też takie szatkowane, jakby siatkowane są. Może nie są one zbyt ładne przez to. Takie dziwne te tekstury są. Zaraz spróbuję zmienić rozdziałkę. No widać, jest ta jakby taka siateczka na teksturach. Dziwna, śmieszna. Oczywiście klatek brakuje, a widzę, widzicie? Czegoś nie obsługuje ta karta. Tu już jest problem z dziurami po pociskach. Mogę kwadraty robić wszędzie. No, jakiś dithering pewnie.
No ciężko będzie nawet tutaj coś zmienić parametry, bo myszka laguje. Spróbujmy. Chcę rozdzielczość zmienić, żeby zobaczyć, czy coś to pomoże tutaj przy... No 800 na 600 jest troszkę za dużo, jest jak dla mnie. Dajmy 640 na 480. To wiemy, że na pewno jakości już nie poprawimy. Texture quality dajmy 16-bitowe. Dobra. Troszkę zmniejszę jakość, czy da się grać w ogóle w to. Tu dajmy medium. No zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. No dobra, Quake trójeczka tutaj chodzi, aczkolwiek no teraz jest ta wydajność przy zmianie rozdziałki na 640. Jest ok, jest wydajnie. Można grać. Myślę, że mamy te 30-35 klatek, nawet przy dalekich lokacjach. Tylko no, te takie kwadraty, nie, przy wybuchach się pojawiają. To jedyny chyba taki glitch, który tutaj się znalazł. No i taka siateczka jest też na teksturach, ale to w Quake'u poprzednim też to było. Więc no, chyba nic z tym nie poradzimy. Czyli no, żeby grać w Quake'a trójkę tutaj w miarę wydajnie, to trzeba po prostu zjechać z parametrami. Inaczej gra będzie niestety dosyć ostro lagować i z tym nic nie zrobimy. Dobra, zacznijmy sobie teraz kolejną pozycję. Zobaczmy, co my tam jeszcze mamy. Czyli wiemy, że w Quake'a trójeczkę da rady tutaj grać. Zanim włączę kolejną pozycję, pokażę Wam w Power Stripie jeszcze. No i tu mamy Power Strip. Dobra, odpalamy go. Wersja oczywiście jest to demo. Dobra, tutaj gdzieś się wchodziło, żeby podejrzeć właściwości naszej karty. I mamy tak, osiągi. 80 MHz zegar pamięci w tej chwili, OpenGL, DMA tu jest jakieś aktywne i 3D rendering mamy tutaj możliwość przestawienia na jakość albo speed. Czyli możemy tą kartę dosłownie tutaj tym programem podkręcić nawet do 140 MHz, ale wtedy radziłbym dać jakiś radiator, bo możecie ją po prostu usmażyć. Dodam, że ta karta tak do końca AGP nie jest w stanie obsługiwać, ona no, nie jest dostosowana jeszcze do tego. Tutaj mamy AGP bus 64-bitowa szyna, Elza Gloria Synergy, Permedia 2, myślnik TI, rewizja 11 i w sumie tyle, co Wam mogę więcej o niej powiedzieć. 4 mega pamięci Sync RAM, czyli SGRAM. Odpalamy kolejną pozycję.
Pamiętaj o grach.
Teraz sobie już uruchomię Frapsa, bo jest duża szansa, że na innych pozycjach będzie mi Fraps działać. A z Frapsem będziemy znali co? Klateczki. Będziemy wiedzieli, ile klatek jest, tylko Fraps mi gdzieś już zniknął. Gdzie on się podział? Tu jest. Dobra, odpalamy Frapsa. A może teraz coś nowego? Może odpalmy sobie NASCAR Racing. Zobaczmy, czy będzie działać. Kolejna gierka. Staram się jakieś nowsze gierki, co recenzję dawać, bo po co te same ciągle oglądać. Powiem Wam, że też tutaj widzę taki dziwny objaw jak w Quake'u, taka jakby siateczka jest na teksturach. Ale może mi się to wydaje i nie wiem, czy ona się nie włączy przypadkiem w trybie jakimś software'owym. Chyba to jest tryb software'owy, tak wygląda. Przynajmniej tak mi się wydaje. Options zobaczmy tutaj. Tu nie ma za dużo opcji z tego, co widzę w tej grze. Driver info. Nie wiem, czy ta gra w ogóle ma jakieś 3D, bo tutaj nic nie widzę w menu grafika. 640 na 480. Tu chyba nie ma obsługi 3D, o ile się nie mylę. Nie wiem, może się mylę, ale tu nic nie widzę. Tu na pewno jest jakiś, to jest NASCAR, więc na pewno trzeba jakąś komendę. O! Albo ta gra się zwiesiła. Tego nie wiem, bo nic nie można zrobić. Dobra. To sobie odpuścimy, bo szkoda czasu. Włączę jakieś inne wyścigi, może Test Drive Le Mans. Coś ten NASCAR nam albo się wiesza, albo coś trzeba zrobić, o czym nie wiem. Ja nie grałem nigdy w NASCARa, więc tak ją po prostu zainstalowałem. Być może trzeba coś tam wcisnąć, żeby gra wystartowała. Zresztą to jest też demówka. Lecimy dalej. Szkoda czasu. Także odpalamy Test Drive. Zobaczymy, jak sobie w Test Drive'ie tutaj poradzimy. Oj, troszkę mamy klatkarz słaby. 14 klatek to tak, no trochę lipa. No, niestety. Ciężko powiedzieć, że ta gra jest grywalna, a raczej mu ustawiał, że chyba nie jest zbyt grywalna. No, nie podoba mi się to. 16 klatek, może nawet mniej jest. Jedziemy 260 na godzinę, a tego nie widać, nie? W ogóle, przez ten klatkarz chyba. Zobaczmy tylko tekstury. No, tekstury takie... No, coś tam dziwnie się... Ogień palił w aucie, no niebiesko. No, to jest pokaz klatek. Także tu już widać, że sobie nie pogramy w tę grę. Pamiętaj o grach!
Lecimy dalej. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? FIFA 99. Oczywiście demo. A także Test Drive La Manche, no, praktycznie mało grywalny. A po co mamy się męczyć? Zobaczmy sobie FIFA. Legendarna FIFA 99. Beckham nawet jest w naszej drużynie. Nazwiska z tamtych czasów wszystkie.
Glad you could join us in time for our live match today between Manchester and Juventus.
5 klatek mieliśmy przez chwilę, teraz 12 klatek.
Time for the kickoff. So here's John Motson.
Powiem wam, że ta karta nie należy do potęgi.
He's with Mark Lawrenson. As you join us, the ground is packed for this match.
Śmiesznie to wygląda, jak w takiej starej grze sobie włączycie FIFA, to tutaj cała ta publiczność to są zwykłe tekstury.
Public obviously finding this a good spectacle. Mark Lawrenson. Great atmosphere, as you say, John.
<laughs>
Glad to be here to see this one myself.
No, zobaczmy.
Match promptly underway. Yes, good control.
Ludzie są moi zawodnicy. Wiecie co? Nie ma kursora tego do zawodnika.
Played on.
Nie pojawia się nad zawodnikiem i w sumie nie wiem, którym gram nawet. Ale jaja. No lipa, lipa. Nie pogramy sobie FIFA, po prostu się ten kursor nie pojawia. Ja nie wiem, kim ja gram tak naprawdę. Trzeba było na farta próbować.
Glad you could join us.
A Quake'a dwójkę sobie zobaczmy. O, to jest myśl. Też demówka. Czy będzie też problem z takimi dziwnymi teksturami? Bardzo mnie to zastanawia. No taka siateczka jest jakby na teksturach. Niestety Quake 2 się nie odpalił. Dobra, kolejna gierka. Nie chcę strzelanki jakiejś odpalać kolejnej, więc odpalmy sobie Need for Speed. Też nie działa. To jakiś żart. I się wszystko skaszaniło, zwiesiło się. Dobra. Dobra, nie będziemy tu przedłużać. Jeszcze jedną gierkę odpalę. Myth 2 demo. Też lata 90. Zobaczmy, czy nam się odpali. Ładuje się, ale też widać te takie dziwne tekstury. Ta karta chyba ma taką cechę. Nie sądzę, żeby to była wina sterownika. Takie jakby są, no, dziwne te tekstury są, takie jakby czymś doprawione. Fraps się oczywiście nie odpalił, już widzę. Ale gierka działa całkiem względnie, wam powiem, nieźle. Jest ok. Dobra, idziemy do wroga. Gdzie on tu jest? Gdzieś tutaj. Tu mamy wroga. O, tutaj jest wróg nasz. Idziemy go załatwić. Działa, klatkarz jest ok. My 2 Soulblighter działa dobrze. O, ten widzę się tutaj troszkę zaczyna nam dzielić na grupy, żeby nas zaatakować. Dobra, ci się tu naparzają. A ja wezmę jeszcze łuczników, żeby ich ustrzelić. O, bo ci oczywiście za nimi pobiegli. Nie wiem, czy tu nam jeden nie idzie czasem. Mam wrażenie, że tu idzie jeden.
O, cwaniaki z boku jeszcze mnie zaatakowali. Nie tacy frajerzy z nich, nie? Bardzo fajna gra taktyczna. Można tutaj różne formacje sobie ustawiać rycerzy. Dajmy na przykład teraz clean, żeby w clean wejść, ale to się robi tylko jak jest duża grupa wroga. I lecimy dalej. Tu jakiś wróg jeszcze jest, jakieś stwory pewnie kolejne, nie? No tu siedzą chłopy jakieś sobie idą z tasakami. Czy atakujemy ich standardowo piechotą, a później łucznikami z daleka. Najprostsza metoda, nie? Dobra, ci już się tam idą naparzać. Odpalę jeszcze mortyra na chwilę, żeby zobaczyć, jak chodzi. Oczywiście nie chodzi mortyr. Dobra, mortyra odpuszczamy, bo się nie uruchamia. Masakra z tą kartą. Miałem karmę wziąć, ale niech będzie Mortal Kombat. Zobaczmy. Pewnie Mortal się dobrze odpali. No, też jest ta taka siateczka na teksturach. Ja nie wiem, czego to jest wina, wiecie? Nie mam pojęcia, czy to jest wina sterownika, czy po prostu ta karta ma taką cechę. I jest troszkę taka jakby siateczka na nich. Yeah. Ten, kto w to grał, to po prostu musi to lubić. Dobra, tu jest ok. Tu jest wydajnie, mamy 40 klatek. Także możemy spokojnie w to naparzać. I oczywiście głos nam zniknął z jakiejś przyczyny. Jeśli chodzi o klatki, to jest tutaj ok, widzę. Także Karma dwójka widzę ładnie chodzi. Powiem Wam, że nawet ładnie wygląda, nie ma tu jakiegoś problemu. Gierka dobrze wygląda, tylko coś się z głosem stało dziwnego. Nie, jest głos, po prostu coś... Nikt się nie wydzierał, dlatego tak to wyglądało. Dobra, także kończymy ten filmik. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się wszyscy. Cześć.